Nie zawsze byłem youtuberem. <laughs> Tak jakbym dzisiaj był, bo nagrałem kilka filmików. Dobra, nieważne. Słuchajcie, mieliśmy już samochód, który zwracał uwagę dosłownie każdego. Mieliśmy też samochód, który był moją najlepszą inwestycją, a dzisiaj przed wami samochód, który wzbudza emocje, ale głównie takie pozytywne, fajne emocje. A przede wszystkim samochody tej marki kocha płeć piękna. A wiecie dlaczego? Because it's a Jag. Siemanko moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale, a już dzisiaj przed wami Jaguar. Jaguar X J, czyli taka flagowa limuzyna tej marki. Słuchajcie, Jaguar nie musi nikomu niczego udowadniać. Te samochody są piękne, te samochody są szybkie, te samochody mają kota na masce i w sumie tyle. A właśnie, a propos kota na masce, to musicie wiedzieć, że dziewczyny uwielbiają koty. I teraz tak, jeżeli jest jakaś dziewucha, która wam się podoba, a ona wykazuje chociaż minimalne zainteresowanie w waszym kierunku, to znaczy nie ucieka z krzykiem na wasz widok, to posiadanie Jaguara bardzo wam ułatwi bliższe poznanie. A w dziewięćdziesięciu procentach może też ułatwić, hmm, jakby to powiedzieć, nasłuchiwanie dźwięków luzów w zawieszeniu.
Umcia, umcia.
I jeżeli chodzi o nasłuchiwanie dźwięków luzów w zawieszeniu, to polecam wam prawy fotel, fotel pasażerki, bo jest to najwygodniejsze miejsce w całym aucie i najwygodniejsze miejsce do takich rzeczy. Nie oszukujmy się, Jaguar jest pięknym i ogromnym, ale ciasnym samochodem i na tylnej kanapie będzie wam po prostu niezbyt wygodnie. Kiedy już skończycie nasłuchiwanie dźwięków luzów w zawieszeniu, polecam wam jeszcze umyć przednią i boczną szybę. Tak wiecie, żeby ludzie nie gadali. Chociaż w zasadzie to mogą jedynie zazdrościć. Ja osobiście w Jaguarze zakochałem się niemal od pierwszego wejrzenia i wcale mi nie chodzi o to wybite zawieszenie, ale o sposób, w jaki ten samochód się prowadzi, o pozycję za kierownicą, o te, wiecie, miękkie skóry, to drewno, te zegary, no wszystko to sprawia, że za kierownicą Jaguara czuję się po prostu jak w domu, a jako petrolhead to chyba nawet i lepiej niż w domu. Z zewnątrz ten samochód wygląda perfekcyjnie z każdej strony. I teraz tak, model X trzysta osiem zastąpił serię X trzysta, która na pierwszy rzut oka jest niemal identyczna, ale mamy tutaj sporo zmian. Na przykład inne są zderzaki, inny grill, no i przede wszystkim inne jest wnętrze. A autorem projektu wnętrza i niektórych zmian w stylizacji jest nie kto inny, tylko nasz rodak, Polak, pan Tadeusz Jelec. Zatem nie przedłużając, zachęcam Was do zostawienia łapek w górę, do subskrypcji kanału, do zaglądnięcia na Instagram i jak już to wszystko zrobiliście, to zabieram Was na krótką prezentację i przejażdżkę Jaguarem X J.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late.
Mordo, jeżeli nigdy wcześniej nie jechałeś trzysta ósemką, to bardzo Cię do tego zachęcam. To może na początek trochę historii.
Jaguar serii X trzysta osiem pojawił się w dziewięćdziesiątym siódmym roku i był produkowany do dwa tysiące trzeciego. Ten konkretny egzemplarz pochodzi właśnie z dwa tysiące trzeciego roku, czyli jest to już taka sama końcówka. I wraz z pojawieniem się serii X trzysta osiem Jaguar zadecydował o zakończeniu produkcji silników R sześć i V dwanaście i w każdej trzysta ósemce mamy V osiem. Mamy V osiem o pojemnościach trzy dwa i cztery litry. No i oczywiście cztery litry Supercharged, czyli X J R. W serii X trzysta osiem nie można było też zamówić manualnej skrzyni biegów. We wcześniejszych wersjach się te manuale zdarzały. Natomiast tutaj mamy automat pięciobiegowy. Były w ogóle dwa rodzaje tych automatów, R K miała inny. W tym natomiast egzemplarzu jest Z F pięć H P dwadzieścia cztery. Także jest to dosyć popularna skrzynia, łatwa w obsłudze, nie ma żadnych problemów, żeby dostać do niej jakiekolwiek elementy. Słuchajcie, mimo tych prawie trzystu koni pod nogą, tym samochodem naprawdę nie chce się szybko jeździć. To auto potrafi wgniatać w fotel i to bardzo mocno, ale to nie o to chodzi. Jaguar ma się majestatycznie gdzieś pojawić, a potem zniknąć w taki sposób, żeby go wszyscy zapamiętali. Żeby zapamiętali, że za kierownicą siedział,
Facet z klasą, kapuje?
a nie jakiś.
Jarosław Psikutas.
Jedyna rzecz, jakiej mi w tym samochodzie brakuje, to jest dźwięk silnika, bo ta V osiem brzmi przepięknie, ale dopiero pod dużym obciążeniem. Tak, to wszystko odbywa się tutaj w niemal totalnej ciszy. Jedynie szum opon i no delikatny szum tego motoru. Słuchajcie, była kiedyś taka sytuacja jakieś dziesięć lat temu, że pojechałem tym samochodem, e, do takiej miejscowości na N. No i tam jeden człowiek do mnie podszedł i zapytał się, jaki tutaj jest silnik, czy to jest może jeden osiem. No, odpowiedziałem, że troszkę większy. Zapytał mnie, to co, to, to już dwa litry, to taki smok. Więc mówię, że nie, no cztery. Ale jak to cztery? No cztery litry. No nie mógł uwierzyć, dopóki mu nie pokazałem, co jest pod maską. No i zaczął mnie wypytywać o spalanie tego auta. No i odpowiedziałem, że spala dokładnie tyle, ile się chce. Bo jak się chce tym samochodem spalić dwadzieścia litrów, to on spali dwadzieścia litrów. Jak się chce nim spalić trzydzieści czy czterdzieści, to też jest się w stanie to zrobić. Natomiast no wiadomo, tak jak wspomniałem wcześniej, to auto do tego nie służy i przy takiej normalnej, spokojnej jeździe, no w tym momencie komputer pokazuje czternaście przecinek siedem, więc w granicach piętnastu litrów się to spalanie zazwyczaj mieści. W trasie da się nim bez problemu zejść poniżej dychy. Także to przeświadczenie, że te duże silniki jakoś nie wiadomo ile spalają, no to jest po prostu mylne, bo wcale nie jest tutaj tak źle z tym.
No a poza spalaniem, jeżeli chodzi o koszty eksploatacji takiego auta, to powiem Wam tak, przez ostatnie dziesięć lat dużo się zmieniło, bo dziesięć lat temu części do niego były naprawdę dużo droższe. Teraz ten rynek części zamiennych troszeczkę się nasycił, więc też wcale nie jest tak źle. No weźmy na przykład cenę amortyzatorów. W tym przypadku jest to od dwustu do czterystu złotych, zależy jakiej marki. Także wcale nie jest to też jakiś koszt bardzo różniący się od tego, co trzeba zapłacić, kupując amortyzator do jakiegoś pospolitego auta. I zbliżając się już do końca, mordo, jeżeli tylko chcesz kupić Jaga, nie zastanawiaj się. Poszukaj dobrego, fajnego egzemplarza i kupuj. Siemano. A ja jadę do paczkomatu.